Teraz Cię, Jurku, zaskoczę, bo chciałem Ci, e, chciałem Ci bardzo podziękować.
Mnie cały czas zaskakujesz dzisiaj.
Podziękować e, nie za naszą rozmowę, bo nasza rozmowa jeszcze trwa i trwać będzie, ale podziękować Tobie za fantastyczną muzykę, którą stworzyłeś w latach mojego dzieciństwa, na której ja muzyce się tak naprawdę wychowałem. A co mam na myśli? Mam na myśli utwory Stachurskiego, mam na myśli utwory zespołu Orange, I and I, bo to są Twoje kompozycje i już z góry za to Tobie dziękuję. A przy okazji chciałem zapytać, jak odnalazłeś się Ty w tej muzyce dance'owej? Gdzie ten urodził się pomysł, aby taką muzykę tworzyć?
To znaczy, powiem ci, nie było to takie proste w moim wypadku, bo ja nigdy takiej muzyki wcześniej nie grałem nawet. Grałem raczej rocka i komercyjną taką muzykę. Dostałem propozycję od kolegi, który właśnie nas jeszcze w zespole For You nagrywał, wydawał kasety nasze. On otwierał studio nagrań. To była taka duża wtedy firma fonograficzna. I on otwierał studio nagrań i mi zaproponował pracę. I powiedział, że będziemy robić muzykę szlagierową i będziemy robić muzykę dance'ową, bo on był fanatykiem. No ja musiałem dużo wysłuchać takich utworów, uczyć się trochę, jak te utwory brzmią, jakie brzmienia trzeba. Nas było więcej wtedy. W studio pracowało nas realizatorów, ja się też od nich uczyłem troszkę. Jeden kolega przyjechał z Anglii aż i znał się dość dobrze na tego typu muzyce i tak to zaczęło się. Później zaczęli się schodzić tam do nas do studia ludzie, były castingi. No i tak między innymi Stachurski zrobił karierę.
No właśnie, jak ta współpraca się ze Stachurskim rozpoczęła wasza?
Znaczy ja pracowałem przy jego pierwszej płycie Stachurskiego, ja byłem takim producentem brzmieniowym, czyli realizowałem za konsoletą mikserską, dbałem o brzmienie, o jakość jego wokalu i tak dalej. <clears throat> Więc byłem producentem, można powiedzieć, całej płyty, natomiast jeden utwór też popełniłem na tą płytę do tekstu Jacka Łaszczoka, czyli Stachurskiego. Ja zrobiłem muzykę. No i to się okazało, bo wtedy z tej płyty pierwszy jego wielki przebój na całą Polskę. We wszystkich dyskotekach był grany, w telewizjach.
Tytuł pamiętasz?
Taki jestem, on się nazywał już Taki jestem.
Taki jestem, tak. Dokładnie.
A wiem, że on miał też roboczy taki tytuł, Jeżeli możesz, bo tak się zaczyna. Jeżeli możesz, to kochaj. No i to dla mnie to była... Teraz mogę być dumny z tego, bo Jacek Łaszczok Stachurski jest na topie w tej chwili.
Dokładnie. I and I, jak ta współpraca się układała i na przykład zespół, z zespołem Orange?
To było, zespół I and I to powstał w, w tym samym czasie, to był dziewięćdziesiąty czwarty rok, jak ja właśnie moją przygodę z dance'em zacząłem. No i też oni taką bardziej muzykę hip-hopową grali, to był duet Kasia Meca, absolwentka Akademii Muzycznej Wydziału Jazzu, Tomek Machlik śpiewał, rapował przede wszystkim, świetny tekściarz, z którym współpracuję do teraz.
Ja y, kojarzę Jurka z ogromną cierpliwością, e, z ogromnym talentem, z niezwykłą kulturą, z jaką się spotkałem współpracując z Jurkiem.
No i padł pomysł na takie, na zrobienie takiego zespołu, takiego duetu, to było wzorowane troszkę na Fun Factory z ówczesnego czasu. I stworzyliśmy też na próbę piosenkę, która też się okazała chyba ich największym przebojem.
Piosenka, która nazywa się Pocałuj mnie. E, do dzisiaj e, na wielu, e, w wielu klubach i na wielu weselach. E, to jest taki fenomen tej piosenki, że e,
To jest taki numer ponadczasowy, śmiało można byłoby powiedzieć, nie?
myślę, że tak, myślę, że tak. I tutaj, e, tak jak mówię, e, spotykam D J-ów i to nawet tych D J-ów młodego pokolenia, którzy sięgają jeszcze po te przeboje i grają je w klubach, a z drugiej strony znam kapele weselne, które też włączają ten numer do swojego repertuaru, czyli jakby no, taki ponadczasowy i uniwersalny numer nam z tego wyszedł, z czego się bardzo cieszę.
Potem już na ich płytę długogrające, bo to oni wydali w tym podstawowym swoim składzie dwie płyty, to ja już robiłem tak po pół moich, moich tych, powstał Grzeszny Plan, to już później troszkę dla Tomka samego. I tak ten okres densowy, później też powstał zespół Orange właśnie, który śpiewał w Opolu na festiwalu moją piosenkę, to, to już było rok dziewięćdziesiąty ósmy, więc to znowu parę lat później było, też realizowałem całą płytę. No i tam przy okazji realizacji tej płyty to miałem możliwość poznać znanych pewnych artystów polskich. No coś jeszcze, no.
Ale czy ty się w ogóle spodziewałeś, czy wy się spodziewaliście, że będzie taki wielki boom na muzykę lat dziewięćdziesiątych? Bo przecież teraz o tym mówimy, tak, tak ja mówię, ale teraz z tej perspektywy, one są do dzisiaj te utwory znane, my je słuchamy, one są grane w stacjach radiowych i tak dalej.
Znaczy, bo to było lata dziewięćdziesiąte, więc tak. Jest masę utworów densowych na przykład, ale Coco Jumbo z tego okresu każdy pamięta, czy Makarenę.
No właśnie, o to chodzi. Tak, tak.
To były w tym okresie tworzone utwory, tak samo ja wspominam swoje utwory. Tam stworzyłem wtedy dużo więcej, bo nie tylko w densowych rytmach, także w hip-hopowych. Popełniłem dwie płyty rapowe, mogę powiedzieć, dla takich no, młodych chłopaków, którzy się fascynowali rapem. Robiłem też troszkę muzyki country się robiło przy współpracy z Mariuszem Kalagą, bo on był wielbicielem tej muzyki, jest do teraz. Także w tym okresie, nie tylko muzyka densowa, ale w tym okresie tego mojej pracy tam w studio w Katowicach, to no, różnymi gatunkami się człowiek zajmował. I rockiem nawet.
Można powiedzieć krótko, drodzy Państwo, po prostu Jurek Macoła to jest kompozytor, który potrafi skomponować utwory ponadczasowe, które z lat dziewięćdziesiątych w obecnych czasach również są wielkimi hitami. Drodzy Państwo, w tym odcinku to już wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek w najbliższą sobotę o godzinie trzynastej. Do zobaczenia, Marcin Janota.
Wągiel, wągiel żech przywiózł.
Sponsorem programu jest dostawca węgla na Śląsku firma Bemar sześćset siedem dziewięćset trzydzieści trzy dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Jo tego nie przywiózł, ino firma Bemar. Gorąco polecam, Mirek Szołtysek.